Siemaneczko wszystkim, z tej strony Pan tutaj, witam w kolejnym odcinku z The Crew, w którym będziemy tuningowali na wersję offroadową Subaru B R Z. Dziękuję bardzo za aktywność pod poprzednim odcinkiem. Liczyłem, że będzie osiemdziesiąt łapek, jest ich o wiele więcej, także dziękuję bardzo oczywiście. Mam nadzieję, że w tym odcinku, e, też ta aktywność będzie tak samo fajna jak w poprzednim, albo jeszcze lepsza, także dzięki wielkie za łapki. No i wiecie, to jest takie trochę żebranie i mi się to nie podoba, ale mimo wszystko bardzo lubię, kiedy jest dużo łapek w górę, także nadal nie wiem, ile to jest dużo, ale oby było ich jak najwięcej. Dziękuję bardzo serdecznie. E, Także obiecany odcinek, słuchajcie, z Subaru B R Z na offroad z nową specyfikacją samochodu, taką niespodzianką, jakby kolejną, więc luźny offroadowy tuning oczywiście będzie. E, Na początku wzięliśmy sobie taką wersję uliczną tego Subaru, żebyście mogli zobaczyć. Ogółem ją troszkę daleko mam tą kamerkę, tak będzie wyglądało znacznie lepiej. E, Więc mamy, słuchajcie, to Subaru, teraz lecimy sobie oczywiście do kwatery głównej, bierzemy sobie tą wersję offroadową, kupujemy i ją tuningujemy. Mam coraz mniej pieniędzy w grze, e, ale to przez to, że gram coraz rzadziej, no więc jakby no to wszystko się pokrywa. Więc okej, jesteśmy oczywiście i mamy wersję offroadową do kupna za no niecałe dziewięć tysięcy, znaczy no za tylko dziewięć tysięcy, nie jest to dużo, więc na pewno dużo nie stracę na ten samochód i się z tego oczywiście cieszę, bo no dużo wydawać nie lubię w tej grze, więc dziewięć tysięcy albo dwa tysiące, y, crew credits. No to bierzemy sobie za dziewięć tysięcy, nie kupujemy za crew credits, e, mimo że do-, dostałem nawet za ostatni summit crew creditsy, to mówię, że nie ma sensu. E, Lepiej jest kupić po prostu sobie za te normalne pieniądze, je się zarabia oczywiście łatwiej, więc mamy już wersję offroadową auta, którego jak najbardziej byśmy się nie spodziewali na właśnie tą, ten offroad. Jakie on ma wielkie nadkola, jakie to w ogóle, dobra, zaraz to obczaimy, ale słuchajcie, Subaru B R Z jest ogółem autem, y, które można powiedzieć, y, dobrze spisuje się na ulicy, nawet bardzo dobrze spisuje się w wersji ulicznej, tak samo jak Skyline. I skoro Skyline jest bardzo dobry w wersji ulicznej, y, i jest bardzo dobry w wersji offroadowej, to najprawdopodobniej zyskaliśmy kolejne bardzo dobre auto do specyfikacji offroad. Tylko że teraz jak na niego patrzę z tymi poszerzeniami, to on wygląda fatalnie, naprawdę one są zbyt duże, także oby się je dało zmienić. Kolory mam kupione praktycznie wszystkie, więc nie ma sensu. Zobaczmy sobie, czy jakieś malowanie specjalne do tego auta nie będzie pasowało. Nawet to pasuje, powiedziałbym, że to wygląda całkiem w porządeczku. No, tak nawet jest dopasowane. Tutaj dalej nie widzę nic ciekawego. Nawet ten niedźwiedź może coś tutaj, no, no ale nie, na razie nie. Więc malowaniami w sumie nie chciałbym się zajmować, ale jakieś jedno fajne malowanie do tego samochodu by się po prostu przydało. No tak mi się przynajmniej wydaje, że B R Z-ka, e, w tej wersji z malowaniem wyglądałaby spoko, tylko żebym jakieś to malowanie znalazł. No w sumie ta V-ka tutaj nawet, no tak niezbyt, niezbyt, no, no nie wiem, może mam w kwaterze głównej już jakieś te, czy tam w kryjówce mam już może jakieś fajne, e, malowania, bo w tym momencie z tego co widzę to zbyt fajnych nie ma.
Nie no, już są takie troszkę bardziej wieśniackie, zostawiłem już je do kupna, żeby kupić tam kiedyś, żeby mieć już wszystkie w kwaterze głównej, ale nie, raczej nic nie znajdziemy pod B R Z-kę tutaj między tymi malowaniami. Tak mi się wydaje, że no, no świąteczne na pewno nie, Ubisoftowskie też nie raczej, więc dobrze. Weźmy sobie do wnętrza, wnętrza też nie przerabiamy, przedni zderzak. No i teraz tak, jest bardzo ciemno ogółem w tej, no nie wiem, w tym tunerze offroadowym, więc ciężko będzie dobrać jakiś zderzak. Tylko teraz tak, co chcemy sobie zrobić? Czy chcemy sobie zrobić taką wersję troszkę rally z po prostu tymi, słuchajcie, światłami takimi, no powiedziałbym, bardzo pod rally? No ja bym nie chciał mieć takiej rally wersji, bo to nie będzie pasowało do tego charakteru samochodu. Zróbmy sobie taki, no nawet mamy takie, słuchajcie, te lampy, te lampy no też piękne nie są mimo wszystko, więc raczej sobie ich brać nie będziemy, no. I chciałbym ładnie zrobić ten samochód, żeby wyglądał troszkę lepiej. Pod Subaru rzeczywiście pasują takie lampy, ale nie pod B R Z-kę, więc kupmy sobie może każdy zderzak tylko bez lamp. Kupmy sobie każdy, a później sobie oczywiście każdy zderzak bez lamp dobierzemy jakiś tam, no, najładniejszy. O, ten jest nawet spoko, ten ma lampy na dole i lampy na dole już pasują. Lampy na dole już pasują na pewno lepiej niż e, no, takie wielkie na górze. Czy mamy jeszcze jakieś? Nie, już jakiś, już żadnych zderzaków bez lamp nie mamy do kupna, więc... A nie, w sumie mamy jeszcze oryginalny, oficjalny, ale oficjalnego nie chcę zostawiać, bo to będzie zbyt smutny samochód, a ja nie chcę go zasmucać, więc teraz tak, z tyłu mamy już troszkę łatwiejszy wybór, aczkolwiek no w sumie nie łatwiejszy, no bo teraz tak, albo czarne lampy, albo białe, więc oryginału sobie nie bierzemy. Po prostu nie lubię samochodów zostawiać oryginalnych. O, mamy te, te zderzaki, chyba te zderzaki sobie już zostawię. Najbardziej mi się te zderzaki podobają z wszystkich możliwych w grze, naprawdę są przepiękne. No ale ten też jest ładny, to jest z poczwórną, z poczwórnym wydechem, więc ten z, potwór-, z poczwórnym wydechem też sobie weźmiemy. Teraz osłonka, czy też po prostu tutaj próg, próg sobie dajemy karbonowy, felgi oficjalne mam wszystkie kupione, więc chyba żadnych nie będę musiał kupywać, kupować, kupywać. Yy, terenowe felgi, no to w sumie też mam sporo takich kupionych, które by pasowały pod B R Z, więc wydaje mi się, że nie muszę nic kupować. No chyba raczej nie, chyba raczej mam wszystko, co potrzebuję. Tak teraz się przyjrzę tylko. Nie, no na razie mam wszystko, co potrzebuję. Z motywu wyścigowego w sumie, nie no, może weźmiemy sobie oficjalny jakiś od Subaru, więc nie ma sensu. Teraz lusterko, nie, kar-, tu już karbon mi się nie podoba. Spoiler w tym momencie mogę sobie wziąć ten piękny tutaj, taki, który mi się zawsze podobał, więc ten piękny spoiler sobie weźmiemy i jeszcze możemy sobie wziąć ten malutki, oryginalny, oficjalny, ale oficjal jest tutaj troszkę za mały. No i oczywiście maska, słuchajcie, maskę możemy sobie wziąć, no tą rybkę niby tutaj, no to niech będzie ta rybka i niech jeszcze będzie na przykład rybka karbonowa. Czy rybka karbonowa będzie tu pasowała? No teoretycznie w ogóle żaden karbon tu nie pasuje, więc no ta maska jest brzydka, ta maska ogółem nie jest zbyt ładna, choć jak się przyjrzeć to No nie, no nie jest zbyt ładna, nie podoba mi się, po prostu zbytnio odstaje, ale niestety z tego, co się dowiedziałem w tym momencie, błotników nie mamy modyfikowalnych, czyli będziemy musieli jeździć z takim wielkim, z taką wielką kupą na boku, no bo mi się to nie podoba mimo wszystko, jest to naprawdę zbyt długie, być może, znaczy zbyt duże, być może żeby to zamaskować po prostu zrobimy sobie czarnego, czarną B R Z-kę, czarnego, czarnego, czarną Subarkę, no w sumie Subaru to jest rodzaj męski, ten Subaru, ta Subaru, no ciężko tu stwierdzić, e, aczkolwiek to Subaru to jest yy, raczej rodzaj nijaki, więc będziemy musieli sobie do niego wziąć ten czarny kolor, żeby to zamaskować, aczkolwiek no nie wygląda źle. Wydaje mi się, że już widzę, że ma fajne przyspieszenie, znaczy zadziwiłem się tym, że w ogóle to auto ma tą wersję, aczkolwiek może się okazać, że naprawdę będzie dobre do offroadu, więc wejdźmy sobie do kryjówki, czy tam do kwatery głównej i oczywiście go dopracujmy do perfekcji, tak jak się uda tylko. Ogółem mam dwa liczniki F P S-ów, jeden na górze, drugi na dole tutaj, mm, po prawej i po lewej, więc no to jest dosyć śmieszne, ale to akurat nie z mojej winy, że tak powiem. Więc okej, przedni zderzak powinien być taki sam jak tylny, to znaczy e, powinien mieć te czerwone obrysy. I teraz czy mamy taki zderzak w ogóle tutaj do wyboru? No ten jest w sumie, to, to jest ten zderzak taki z czerwonymi obrysami, tylko że on nie ma czerwonych obrysów i teraz nie wiem dlaczego, ogółem wsparcie dla myszki tutaj się zepsuło i teraz tak, czy, czy my chcemy ten zderzak, który teraz, no on jest całkiem ładny, on nie jest brzydki, ale według mnie średnio pasuje, ogólnie ten drugi jest już może troszkę bardziej pod... nie, no też mi się nie podoba, za to ten trzeci już jest taki offroadowy, ten trzeci jest offroadowy, więc wydaje mi się, że ten offroadowy sobie zostawimy mimo wszystko, też mamy te nity, czy też te, no tak, to są raczej nity na, na tych, no, na karbonach. No więc tak, tył. No i z tyłu możemy sobie wziąć te oficjalne lampy, lampy sobie weźmiemy czarne, skoro auto też ma być czarne. Tylko które sobie bierzemy? No właśnie wziąłbym z chęcią ten zderzak. No teraz chciałbym wam pokazać ten zderzak. Wziąłbym go z wielką chęcią, tylko że teraz tak, no... Hmm. Zastanawia mnie to właśnie bardzo, czy skoro przedni będziemy mieć taki, to czy ten tylni będzie pasował. No w sumie te teoretycznie będzie pasował, tylko że jak to się będzie prezentowało, to nie mam pojęcia. Ten też jest całkiem ładny. Hmm, potrzebuję zderzaka z karbonem, to jestem pewien, więc albo ten, albo ten ostatni. A weźmy sobie ten ostatni, skoro już nie możemy sobie wziąć y, niczego takiego, co chcemy, to weźmy sobie, to już sobie nie bierzmy po prostu. Nie, także tak jak widać, y, nie możemy sobie tych y, błotników czy też nadkoli zmieniać, po prostu niestety. Osłonkę czy sobie zostawiamy, czy sobie zostawiamy listwę? No właśnie, listwę sobie raczej zostawimy, żeby było auto troszkę niższe. Odnośnie felg ogółem coś mnie wystraszyło tam w tle, więc się nie zdziwcie, że tak zacząłem niepewnie mówić. E, może zróbmy sobie w ogóle cały czarny samochód, cały czarny z wszystkimi czarnymi dodatkami. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało, być może będzie się prezentowało. No spoko, i teraz tak, czy ten spoiler zostawimy? Chyba raczej zostawimy ten mniejszy, skoro mamy troszkę mniej dodatków. Nie, to zostawimy sobie mniejszy, żeby ten czerwony tak tutaj nie bił po oczach, aczkolwiek teraz zobaczymy, czy to będzie pasowało, czy nie. Więc może nawet maskę sobie zrobimy karbonową, to i tak nie będzie tego zbyt bardzo, zbytnio widać, o może tak.
Więc teraz metalik i metalik czarny oczywiście. Dobrze, więc no jest już czarne Subaru, jest czarne B R Z i czy to się będzie fajnie maskowało, czy nie? Właśnie o to mi chodzi, żeby, żeby to się fajnie maskowało. No ogólnie mamy też ten, ten srebrny dodatek tutaj, nie wiem po co on tu jest, ale skoro mamy srebrny dodatek, to może zróbmy sobie czarno-srebrny samochód, no żeby jakoś to wyglądało. No zaraz zobaczymy, czy te felgi będą tutaj pasowały, bo one są w ogóle w takim samym odcieniu kolorystycznym jak ten dodatek. Oczywiście mówię o tym z boku, więc chyba tak, zrobimy sobie czarno-srebrny samochód po prostu. No tylko teraz tak właśnie ten spoiler pozostaje nam tutaj ostatnią rzeczą, którą powinniśmy sobie jakoś dopracować. No nie wiem właśnie który, ale mi coś przejechało, jakiś normalnie, nie wiem, jakaś ciężarówka tutaj chyba pod... No i właśnie teraz tak, czy weźmiemy sobie ten czy ten, no to jest pytanie. Ten, ten drugi jest lepszy, ten drugi jest większy, ten drugi jest troszkę fajniejszy, tylko teraz czy... Czy to będzie wyglądało spoko? Ogółem nie mogę myszką ruszać, tutaj nie mogę sobie się tak bawić, więc troszkę mam cięższy wybór. On lekko wystaje poza rysy samochodu. Weźmy sobie ten mniejszy, ten mniejszy będzie jednakowoż bardziej troszkę pasował, więc... Więc ten mniejszy po prostu niech zostanie. Teraz maska. Maskę możemy sobie wziąć zwykłą karbonową. I czy ta zwykła? Nie, ta zwykła nie pasuje. Weźmy sobie już tą i teraz jeszcze to malowanie miałem sprawdzić, bo jeszcze się może okazać, że malowanie jakieś mm, będzie tu po prostu pasowało i wtedy weźmiemy sobie troszkę pozmieniamy. No płomieni bym nie brał na B R Z-kę na pewno. Choć znam osoby, które jeździły z płomieniami na B R Z-ce. Teraz tak, mm, to malowanie nawet pasuje, to malowanie pasuje do każdego japońskiego samochodu, czy też chińskiego w tej grze. No, nie wiem, jakie to są inicjały. Ale słuchajcie, mamy te właśnie tutaj paski wyścigowe i teraz czy tu coś zmienić, czy tu nie przerobić troszkę jeszcze tego B R Z, żeby wyglądało jeszcze inaczej. No właśnie o to chodzi, że raczej chyba nie. No nie wiem, białe paski też nie pasują tak dokładnie. Jeszcze jedną możliwością byłoby właśnie z tym numerkiem wziąć. O, to jest dobry pomysł, patrzcie. Zrobimy sobie coś takiego, troszkę sobie jeszcze przerobimy ten samochód na biały kolor. Na biały kolor, mamy białe B R Z teraz z jedynką z boku. I patrzcie, mamy białe, znaczy te srebrne felgi, ale one pasują, chociaż tak średnio w sumie pasują. No i teraz dylemat się powiększa. No nie, no jednak nie, dobra, słuchajcie, nie, wracamy do tamtej wersji, bo po prostu kują mnie w oczy te, te, te błotniki, te nadkola są po prostu brzydkie. No mi się strasznie nie podobają, więc nie ma sensu tutaj nic takiego zostawiać. Jeszcze ostatnią wersją, którą sobie sprawdzę, to by było to, ale to też nie pasuje. No nic tutaj już praktycznie nie pasuje, więc nie będę kombinował, nie będę tutaj jeszcze dłużej tego wszystkiego robił. I może, żeby jeszcze bardziej to zamaskować, to weźmiemy sobie takie jedno malowanie, które jest całe w takich jakby, jakby prążkach, coś w tym stylu. I zobaczymy, czy wtedy uda się jakby zamaskować właśnie ten karbon. No bo to ja no nie chcę z tym jeździć, nie pasuje mi to, tylko czy ja mam w ogóle wykupione ten, te prążki, te nie wiem... No w sumie mam albo takie prążki, albo takie, no takie łuski praktycznie to tak wyglądało. Teraz mam samochód w takich, no powiedziałbym prążkach, ale tego w ogóle nie widać, więc no raczej musimy zostawić takie czarne Subaru i tyle. Tylko tą naklejkę trzeba sobie zdjąć, no i niestety musimy z takim Subaru jeździć. Jeszcze dwukolorowa wersja mogłaby tu wchodzić w grę.
Także sprawdźmy sobie dwukolorówkę. No, no nie, no nie, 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 nie. Bierzemy czarne Subaru i no niech zostaną te srebrne felgi już, więc moje offroadowe Subaru wygląda w ten sposób. Niestety, naprawdę niestety. Fajnie, że jest poszerzone, ale za duże, zbyt duże są po prostu te, te nadkola, te błotniki i według mnie strasznie nie pasują do, nie wiem, charakteru samochodu, do samochodu. Więc wygląda ono w ten sposób teraz, już zaraz włączę jakieś tam scenki, no nie wygląda źle, nie wygląda w ogóle brzydko, bo ja lubię szerokie samochody i wygląda jak w sumie taka żabka, taka żab-, żabuńcia, taka ża-, żabeczka, która sobie tak tutaj płynie po ulicy. No ogółem czarne kolory fajnie tutaj się prezentują, więc nie wygląda najgorzej, aczkolwiek w ogóle wolałbym sobie w nim zdjąć spoiler, nie zostawiać tego małego, w ogóle bym wolał zdjąć, bo ten oficjalny też by tu nie pasował, więc może na koniec tuningu weźmy sobie w jakiś terenowy, terenowy teren. No to tak, no w terenowy teren sobie wejdźmy, słuchajcie, no. Po prostu polski z tutajem. Normalnie mogę zrobić taki, taki specjalny, nie wiem, poradniki. Polski z tutajem i będę wam opowiadał, jak się mówi po polsku, jak się poprawnie mówi po polsku, przecież tylko ja to umiem, więc dobrze. Jesteśmy w terenowym terenie w tym momencie w górzystych górach, jakbyście nie wiedzieli, jeszcze jesteśmy w górzystych górach i w stanowych Stanach. Więc no tak, troszkę sobie ubłocimy Subaru, wejdźmy sobie troszkę wyżej, na jakiś horyzont, może coś będzie się można było gdzieś zobaczyć stąd ładnego. Czy tak? No i się zrobiło ciemno i zaczął padać deszcz. No to tak to jest, jak chcę pooglądać ładne widoki, to zawsze coś się dzieje, żebym nie mógł tego zrobić. No typowo po prostu dla mnie, no idealnie, ale już cofaj, już zostań, zostań na miejscu, już nie skacz. No widać, że auto szybko, szybko jeździ po tym terenie. Już widzę, że tu jakiś potencjał do auta offroadowego jest, więc teraz tylko szybko tutaj się ustawię na górce. I żeby się jeszcze szybko włączyły sceny, to by było super. Także dzięki wielkie wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał, że zostawicie oczywiście łapkę w górę. No ogółem tak jak mówię, tak podsumowując ten tuning, to ciężko, ciężko jest robić to Subaru pod względem takim, że po prostu no nie podobają mi się części, nie ma tu nic dopasowanego, nie ma takiego bodykitu całego jakby, żeby go złożyć, no chociaż mam taki mniej więcej bodykit po swojemu. No i właśnie, żeby troszkę zamaskować te poszerzenia, wziąłem czarny kolor, aczkolwiek no nie wygląda to zbyt obiecująco, po prostu mi się to nie podoba. Scenki się w ogóle nie chcą włączyć, nie wiem dlaczego. Być może przez tą jaką, przez tą, o, już się włączyły. Być może przez tą kamerkę. Ogółem nie zmieniałem rejestracji, bo już niech zostanie ta kwiatuszkowa taka, no auto jest naprawdę kwieciste, ale no nie wiem, nie wiem jakie będzie na offroad, liczę na to, że będzie dobre, aczkolwiek jeździć takim brzydkim samochodem, no może nie brzydkim, tylko troszkę ubrzydzonym, będzie ciężko. Nie wiem, czy jest to oficjalny bodykit yy, offroadowy do Subaru, jeśli tak, no to po prostu mi się on nie podoba, ale dzięki wielkie za obejrzenie, dzięki za łapki w górę, komentarze. Jutro mam dla was taki specjalny odcinek, już nie z The Crew, taki specjalny, no nie wiem, czy to jest odcinek, taki specjalne coś, na co też troszkę przygotowywałem się i co też wpadło mi do głowy tak nagle, ale mam nadzieję, że się wam spodoba, także do następnego odcinka. Cześć!